Oh, look, Doodleboo, this is all I have left of my cookie.
But it's okay because you got a dozen.
All right, that is true.
But right now, we're gonna do the Koala Riddaboo again.
It's my turn to save the Riddaboo, who is a little animal who loves to snack on leaves on top of a tree.
That was right.
Trzech kółek, z czego dwa niech będą po bokach pierwszego. To głowa i uszy.
No tak, ale przypominają gąsieniczkę.
<laughs> Tak, pora na tułów i oczy.
Tak, dobrze.
Więc coś to będzie nos.
Myślę, że można by zrobić z tego słoik.
Teraz dodajcie krótkie i ręce.
I pazurki, dzięki którym koala wygląda jak jagodiczka.
Gdy coś, to będzie nos.
Na koniec jeszcze nos, środek uszu, ręce i nogi.
Tego
To jest koala!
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 Narysujcie go przyjaciołom.
Wystąpi Gizmok, Skitek, Bańka i Koala. 2015. Koala! Koala! Moving puppet. No, no. Cześć, Gizmoku i Skitku. Cześć, Bańko. Na, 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 na. Słonochron. Słoń. Płaszka. Toła. I pędz. Baston i Findus. Tam jest napis Gizmoki, Gizmoka.
Idealny do drapania.
<laughs> Bubbles, it's us! Back!
Oh, it was an amazing trek! Ah, oh, Bubbles. Oh, my favorite little fish. Oh, my, my, we missed you so much, you know.
<laughs> It was so funny to roll in the grass, right, Sketchy?
Super, ale teraz trochę mnie swędzi.
<laughs> No tak, mnie trochę też. Chwila, wymyśliłem gryzmozdrapywankę.
Swe.
No tak, jasne. Będzie związane ze swędzeniem.
No pewnie, znam zwierzaka, który świetnie drapie.
Super! Chciałbym już zgadnąć, kto to.
Jaki zwierzak najlepiej podrapie po plecach?
Pora zacząć rysować. <laughs>
<laughs> Najpierw narysuję takiego ziemniaka.
Z małymi oczkami? O, już czaję, kałamornica.
Kałabanica, żartujesz?
Tak, zwierzak, który ma tyle macek, na pewno jest mistrzem drapania. <laughs> O, moment, moment, nie mówiłem łaskotania. <laughs>
<laughs> Chodziło mi o króla drapania, a nie łaskotek.
Zgadza się, to pomyłka. <laughs>
Tak, zwierzak, o którym myślę, nie ma tylu kończyn, ale i tak świetnie cię podrapie. Na górze rysunku dodaję dwa półkola.
Co to było?
Chyba są malutkie uszy.
Może. A tutaj jeszcze parę kresek.
O, wiem, to małe wąsy. To przecież jest chomik.
Chomik?
No już, chomiczku, czy możesz mnie podrapać po plecach?
Żartujesz?
Hej, chomiczku, już cię to zmęczyło?
Jejku!
Chyba przydałby się ktoś ciut większy od chomika, nie uważasz, Gryzmołku?
Nie, spokojnie, wiedz, że mój gryzmołek będzie dla ciebie idealny. Pora wrócić do rysowania. Wokół ziemniaka dodaję kolce.
O,
Ile kolców! To wygląda jak płomienie.
<laughs> To nie płomienie.
Jak nie one, to co? A może to jest lew?
Lew żartujesz?
Lew jest nieoswojony.
Hej, to nieprawda! Musisz tylko wiedzieć, jak się z nim rozmawia. O, masz przepiękną grzywę, o jakie śliczne oczka! Cudowne pazury do drapania pleców. O, o nie!
Hej, wystarczy szkicu. Szukamy króla drapania, a nie króla zwierząt.
Znowu błąd.
Już prawie skończyłem rysować. Spójrz, brakuje mu jeszcze tylko.
To chyba małe nóżki. O tak, słodziutki jeżyk. No tak.
Jerzy!
That way he can scratch your back.
Well, I can't wait to see him in action.
All you gotta do is ask. One, two, three, colors!